Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u Jego nóg, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. I wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Moi drodzy, w rozważanym dziś fragmencie Słowa Bożego kolejny raz słyszymy o tym, jak Jezus troszczy się o ludzi. Wszystko dzieje się na górze. Góra jest naturalnym obrazem mocy i symbolem spotkania ziemi z niebem, miejscem połączenia świata widzialnego z niewidzialnym. Imponuje potęgą. Niedostępność szczytów górskich jest znakiem tajemniczości. Ich skierowanie w stronę nieba usposabia ludzi do zajmowania postaw religijnych. Ukierunkowuje myśli ku sprawom boskim. Na górach w starożytności wznoszono świątynie. W Nowym Testamencie góra jest ukazana jako miejsce objawienia Boga i ukazania ludziom Jego woli. Ciekawe jest, że zwykle to Jezus chodził i szukał ludzi, ale tym razem oni przyszli do Niego. Przyszli do Niego, choć na pewno nie było im łatwo wejść na górę. Wielu z nich było niewidomych, chromych, ułomnych oraz niemych. Jezus, widząc ich determinację, wszystkich uzdrowił z ich chorób. Kiedy zgromadzeni zobaczyli, co się stało, uwielbiali Boga za Jego wielkie dzieła.
Po uzdrowieniu chorych Jezus powiedział: Żal mi tego tłumu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. I rozmnożył chleb oraz ryby, zaspokajając głód zebranego ludu. Do Jezusa przyszli ludzie w czasie, gdy On chciał się modlić i przebywać tylko z najbliższymi. Jednak On, gdy zobaczył tłum, o każdego się zatroszczył i o to samo poprosił swoich uczniów. Moi drodzy, nikt z nas pewnie nie uzdrowi wielkiej liczby ułomnych, chromych, niemych i niewidomych. Żaden z nas także w jednym momencie nie nakarmi wielu ludzi. Jednak możemy tak po prostu być przy chorych i pomagać im swoją obecnością. Możemy też się za nich modlić. Możemy też dać coś do jedzenia jakiemuś głodnemu człowiekowi. Pamiętajmy, że miłość nie jest wielka, kiedy przejawia się spektakularnymi sukcesami. Miłość jest wielka, kiedy jest prawdziwa, kiedy po prostu jest. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że kolejny raz mogliśmy się spotkać na rozważaniu Słowa Bożego. I zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!